Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu, konkretnie o marketingu. Chwilę nie było nowego odcinka. Robiłem sobie przerwę. Powiem szczerze, nie byłem w nastroju do nagrywania. Powodów, dla których tak było, myślę, że nie muszę wymieniać. Mam nadzieję, że w chwili, gdy ten odcinek się ukazuje, sytuacja jest co najmniej nie gorsza, a oby lepsza. Natomiast, tak jak pisałem już i w newsletterze, i na Facebooku, na co dostałem mnóstwo odpowiedzi. Bardzo dziękuję, przyjemnie było to czytać. Trzeba działać dalej. Działać dalej, żeby między innymi móc też pomagać. Dlatego jeżeli gdzieś w okolicy, w środowisku, wśród znajomych obserwujesz krytykę osób, które pomimo sytuacji starają się po prostu robić swoje, bo na przykład prowadzą biznes i muszą zarabiać, to stań w ich obronie. Natomiast prawdopodobnie nie chcę powiedzieć, że masz już dość, bo zabrzmiałoby to odrobinę brutalnie, ale pewnie słyszałeś, słyszałaś już podobny przekaz wielokrotnie z ust różnego rodzaju twórców, więc po prostu przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka. Postanowiłem nagrać odcinek dedykowany e-commerce'om. Tak naprawdę mniej więcej połowa klientów Digitalk to e-commerce, druga połowa to firmy B dwa B i branża usługowa. Stąd mamy duże doświadczenie w tym zakresie i mogę wyciągnąć pewne ogólne wnioski, plus bardzo często, czy to na szkoleniach, czy konsultacjach, stykam się z podobnymi pytaniami. I jednym takim typowym pytaniem jest, jakie są kampanie dla e-commerce, cele reklamowe zwłaszcza, które na Facebooku powinno się puszczać. Przygotowałem więc dla Ciebie krótki opis tych poszczególnych celów oraz kilka pomysłów, jak możesz wykorzystać to do promocji własnego sklepu internetowego. Natomiast nawet jeżeli nie masz stricte sklepu internetowego, to i tak pewne mechaniki stojące za poszczególnymi celami mogą być dla Ciebie interesujące. Nie przedłużając więc, zaczynajmy. Wyjdźmy od Adama i Ewy. Jeżeli nigdy nie konfigurowałeś albo nie konfigurowałaś kampanii reklamowej na Facebooku ani na Instagramie, to możesz tego nie wiedzieć, ale nie jest to prosty mechanizm do wyklikania tylko w kilku ruchach. Jeżeli korzysta się wyłącznie z takich domyślnych opcji, takich jak promocja postu widoczna z poziomu fanpage'a, czy promocja postu widoczna z poziomu aplikacji Instagram, to faktycznie jest to dość szybkie do uruchomienia i wtedy faktycznie wystarczy kilka kliknięć.
Sęk w tym, że korzystanie z tych domyślnie wybranych, sugerowanych opcji jest procesem uproszczonym. Czasami potrafi być oczywiście taka reklama jak najbardziej skuteczna, jest to zależne od branży, sytuacji czy chociażby budżetu, ale wadą korzystania z tego typu rozwiązań jest brak dostępu do wszystkich bardziej zaawansowanych opcji. Żeby je uzyskać, promocję należy uruchamiać z poziomu tak zwanego menadżera reklam, a więc już bezpośrednio, najlepiej oczywiście przy komputerze czy laptopie i bezpośrednio dostając się tam z poziomu Facebooka czy menadżera firmy. I w wielkim skrócie mówiąc, bo nie jest to tematem dzisiejszego odcinka, konfiguracja takiej kampanii, takiej reklamy, to przejście trzech kroków po kolei. Jak sam widzisz, ja już sam używam naprzemiennie pewnych pojęć, ponieważ te trzy kroki po kolei nazywają się kampania, zestaw reklam i reklama. Idąc od tyłu, najprościej zrozumieć je w ten sposób. Reklama to jest finalnie to, co odbiorca zobaczy. Konkretny post, czy przygotowana przez nas dedykowana grafika, publikacja. Zestaw reklam to tak naprawdę dookreślenie grupy docelowej, a kampania to wybór celu reklamowego. I w kontekście dzisiejszego tematu odcinka najbardziej interesuje nas właśnie, czym są tak zwane cele reklamowe. Otóż cele reklamowe możesz rozumieć jako swego rodzaju zawężenie grupy docelowej. Wyobraź sobie, że masz całą bazę użytkowników Facebooka i wiesz na przykład, że twoimi odbiorcami są młode mamy, ponieważ prowadzisz sklep z akcesoriami dla dzieci i ewentualnie w jakiejś tam części młodzi tatusiowie. Z twojej perspektywy, poza oczywiście wiekiem, płcią, lokalizacją, zainteresowaniami tych ludzi, to, to koniec kryteriów, którymi będziesz się kierował przy targetowaniu. Natomiast Facebook i Instagram dokładają jeszcze do tego kryteria związane z zachowaniami tych użytkowników i wyniki analiz przeprowadzanych w trakcie rzeczy, które będą klikali, na przykład również twoje reklamy. O co chodzi? Chodzi o to, że na etapie pierwszym konfiguracji reklamy, czyli na etapie wyboru celu, po części dookreślasz też swoją grupę docelową. Ponieważ w pewnym uproszczeniu mówiąc, z punktu widzenia Facebooka, czym innym, kim innym będą osoby, które częściej komentują posty czy lajkują i dzięki temu łatwiej będzie do nich dotrzeć poprzez taki cel, który nazywa się aktywność. A kim innym będą osoby, które częściej klikają w linki, czy na przykład kupują. I do kogoś takiego łatwiej dotrzeć poprzez cel, na przykład konwersja.
I ta idea celów reklamowych rodzi w ogóle wiele potencjalnych problemów, rozwiązań, taktyk i tak dalej. To w zasadzie z mojej perspektywy właściwy wybór celów i konfiguracja celów na koncie jest chyba najważniejszą rzeczą w kampaniach na Facebooku, a jednocześnie rzeczą, która hmm, najczęściej sprawia trudność odbiorcom. Natomiast nie jest to tematem dzisiejszego odcinka, natomiast zależało mi, żebyś mniej więcej wiedział bądź wiedziała, jeżeli jeszcze tego nie wiesz z jakichś wcześniejszych doświadczeń, czy lektur, czy podcastów, jak cele pokrótce działają. I teraz można byłoby powiedzieć, że są cele lepsze i gorsze, są cele bardziej i mniej popularne, natomiast ja chciałbym Ci polecić trzy, cztery cele, które najczęściej wykorzystuje się w kontekście promocji e-commerce. Pierwszym celem reklamowym, który szczególnie mocno Ci polecam, jest sprzedaż z katalogu. Gdybym miał wskazać jeden cel reklamowy, od którego należałoby zacząć swoją przygodę z promocją sklepu internetowego na Facebooku i jednocześnie taki, który daje najwięcej unikalnych możliwości w kontekście kierowania reklam do poszczególnych odbiorców, jest najczęściej wykorzystywany, ma największy potencjał na skalowanie i jest po prostu uniwersalnym rozwiązaniem dla sklepu internetowego, byłaby to właśnie sprzedaż z katalogu. Jednocześnie jest to chyba najbardziej zaawansowany typ reklamy na Facebooku i Instagramie. Dlaczego? Generalnie jest tak, o czym wspomniałem już kiedy mówiłem o zestawie reklam, że na poziomie dobierania grupy docelowej przeważnie korzysta się z pewnego sztandarowego zestawu możliwości, takiego jak wybór lokalizacji naszych użytkowników, ich wieku, płci, zainteresowań i tak dalej. Te wszystkie opcje są dostępne w kontekście sprzedaży z katalogu, natomiast jest tam również kilka opcji, nazwijmy je półautomatycznych. Z czego to wynika? Cel sprzedaż z katalogu to jest taki cel, który łączy się z Twoją bazą danych w sklepie internetowym, Twoim katalogiem produktów właśnie. W podobny sposób jak robią to reklamy Google Merchant Center, czyli Google Shopping, czyli te, które pojawiają się przeważnie kafelki z obrazkami, kiedy wpiszesz nazwę jakiegoś produktu bezpośrednio w wyszukiwarce Google. To są właśnie te reklamy, które tak zwanych, najczęściej wykorzystują tak zwany format karuzela na Facebooku, czyli są tymi prostokącikami, które możesz przewijać sobie w lewo, w prawo. I być może nie zastanawiałeś się nigdy, na jakiej podstawie dobierane są produkty, które tam widzisz. Otóż możliwości jest szereg. Po pierwsze, możesz widzieć tam produkty, które Facebook dobierze Ci automatycznie z całego portfolio danego sklepu internetowego na podstawie na przykład Twoich zainteresowań. Stąd, jeżeli sklep internetowy ma na przykład kilka tysięcy produktów to tak naprawdę kilkuset użytkowników będzie widziało zupełnie inne reklamy, inne produkty z innych kategorii bądź w innej kolejności. System na podstawie zainteresowań wybierze te produkty, które mogą najlepiej pasować akurat Tobie. Z drugiej strony zaś, sprzedaż z katalogu bardzo często wykorzystuje się do tego, żeby uruchamiać remarketing. Wyobraź sobie, że masz sklep internetowy nawet z kilkudziesięcioma produktami. I teraz miałbyś bądź miałabyś dla każdej osoby, która przeglądała każdy z tych produktów, ręcznie, osobno uruchamiać reklamę, która miałaby ją ścigać i zachęcać do ponownego włożenia produktu do koszyka czy sfinalizowania transakcji. Hmm, no byłoby to odrobinę problematyczne. Dlatego właśnie Facebook, wzorem innych systemów reklamowych, sztandarowo Google'a, ma taką półautomatyczną reklamę, która będzie Cię później ścigała w ramach remarketingu właśnie dokładnie tymi produktami, które na przykład dodawałeś bądź dodawałeś do koszyka, czy które przeglądałeś bądź przeglądałaś. To nie koniec możliwości. Sprzedaż z katalogu pozwala na wiele zupełnie innych rzeczy. Na przykład bardzo zaawansowane konfiguracje na poziomie cross-sellu i upsellu, czyli zachęcania ludzi do kupowania innych dopasowanych produktów albo kolejnych produktów. Wyobraź sobie, że możesz na przykład w ramach całego swojego portfolio produktowego, załóżmy, że sprzedajesz ubrania i jest akurat zima, wyodrębnić taki osobny tak zwany zestaw produktów i będą to na przykład czapki. A potem osobom, które kupiły bądź przeglądały czapki, będziesz chcieć dosprzedać jeszcze szalik albo rękawiczki. Tworzysz więc drugi zestaw reklam z szalikami i rękawiczkami, a następnie dwa sprytne zestawy reklam. Jeden zachęcający do zakupu czapek, bądź w ogóle zachęcający do zakupu czegokolwiek z Twojego portfolio produktowego, a potem tym, którzy kupili czapki, wyświetlasz zestaw reklam już z dopasowanymi szalikami i rękawiczkami. Prawda, że zmyślne? Na takie kombinacje pozwala cel sprzedaż z katalogu. Oczywiście, czy to ma sens? Jest uzależnione od tego, o jak dużej skali operacji Twojego biznesu mówimy. Nie będzie miało sensu żadnego puszczania reklamy tego typu o takim poziomie skomplikowania do odbiorców, których łączna liczba będzie około setki, bo na przykład tylko tyle takiego zakupu czy w ogóle przeglądania produktu dokona. Natomiast warto wiedzieć, że takie możliwości faktycznie w tym systemie są. Jak widzisz więc, nic dziwnego, że nazwałem cel sprzedaż z katalogu najważniejszym celem reklamowym na Facebooku, jeżeli prowadzisz sklep internetowy, ponieważ to on będzie prawdopodobnie najbardziej odpowiedzialny za sprzedaż w Twoim sklepie. Jeżeli więc nie masz jeszcze skonfigurowanego piksela Facebooka, katalogu produktów i tak dalej, a otwierasz bądź zamierzasz promować, bądź chcesz wznieść promocję swojego sklepu na wyższy poziom, to najwyższy czas, żeby zająć się właśnie konfiguracją katalogu produktów. Bo o tym jeszcze nie wspomniałem, ale cel sprzedaż z katalogu do poprawnego działania potrzebuje po pierwsze połączenia między Twoim sklepem internetowym a Facebookiem właśnie za pomocą takiego automatycznie uzupełniającego się katalogu produktów oraz odpowiedniej konfiguracji piksela Facebooka. Co to znaczy odpowiedniej? Takiej, która będzie przesyłała dane o zakupach, dodaniach do koszyka i wyświetleniach produktów bezpośrednio z Twojego sklepu do Twojego menadżera reklam. Bo jak inaczej ten system miałby Ci pomóc sprzedawać krzyżowo czy jakkolwiek Twoje produkty. Drugim najważniejszym celem dla e-commerce będzie cel konwersja. Czasami spotykam się z tym, że ludzie pytają, czym jest konwersja, więc na wszelki wypadek pokrótce wyjaśnię. Można byłoby to określić w ten sposób, że konwersja to cel Twojej strony internetowej. Jeżeli będzie więc landing page, który służy zapisaniu się na webinar, to konwersją na takim landing page'u będzie zapisanie się na webinar. Jeżeli masz formularz na stronie, który służy do zapisania się na newsletter, to zapisanie się na taki newsletter jest również konwersją. A jeżeli prowadzisz sprzedaż przez swoją stronę internetową, to dokonanie zakupu na takiej stronie też jest konwersją. Czyli konwersja jest pojęciem hmm, wariantywnym, jeżeli można tak to określić, której sposób, w jaki rozumiemy, jest zależny od konkretnej sytuacji. Natomiast najczęściej oczywiście jest wykorzystywana do sprzedaży. To oznacza, że cel konwersji, podobnie jak cel sprzedaży z katalogu, w kontekście e-commerce najczęściej wykorzystuje się właśnie do tego, żeby sprzedawać. Czym więc te cele różnią się od siebie? Otóż, jak już powiedziałem, cel sprzedaży z katalogu jest rozwiązaniem półautomatycznym, co oznacza, że na poziomie na przykład doboru grupy docelowej przeważnie wykorzystuje się go do remarketingu czy grup podobnych odbiorców. A jeżeli chodzi o to, co będzie pokazywane w reklamie, to poza pewnymi edycjami, które nie chcę aż tak głęboko dzisiaj wchodzić i dopasowaniem na przykład tekstu reklamowego, zdajemy się jednak na rozwiązania sugerowane przez system reklamowy. Inaczej jest w celu konwersja. Tutaj wszystko konfigurujemy samodzielnie. Jest to więc ciekawy cel reklamowy, dobre rozwiązanie, gdy chcemy na przykład promować jakiś konkretny produkt albo konkretną serię produktów, czy na przykład zakładkę, hmm, może zakładkę z wyprzedażami, w konkretny również sposób. Czuję, że użyłem słowa konkretne <laughs> odrobinę za dużo. Natomiast załóżmy, że masz na przykład jakiś produkt, który chcesz teraz bardzo mocno promować, albo chcesz przekierować na stronę konkretnej kategorii, bo zaczynasz właśnie promocję na szaliki wspomniane wcześniej.
Cel konwersja jest takim celem, w którym będziesz mógł bądź mogła przygotować sobie dedykowaną kreację dokładnie pod ten, nazwijmy to, fragment Twojej oferty i masz nad tym pełną kontrolę. Jednocześnie zaś cel konwersja jest tym celem, który często wykorzystuje się na przykład właśnie do generowania zapisów poprzez landing page, na przykład na jakieś oferty promocyjne. Czyli jest tym celem, który może wspomagać inne Twoje kanały reklamowe. Jeżeli miałbym pokusić się o jakiś, jak to się mówi w branży, protip, to to, co również mogę Ci polecić, to żeby w ramach celu konwersja wykorzystywać swoje popularne posty. Umówmy się, w e-commerce promocja często wygląda w ten sposób, że wrzucamy jakiś post, na przykład promujący konkretny produkt albo linię produktową na Facebooka i sporo z tych produktów może się sprzedać właśnie bezpośrednio z naszych organicznych zasięgów. Jeżeli tylko taki post zawiera w sobie link i rzeczywiście generuje interakcję, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby użyć go również w celu konwersja. Takie działanie różni się od promowania postów, a wynika to z rzeczy, które mówiłem na samym początku tego odcinka. Czyli trochę inaczej działa system reklamowy, kiedy promujemy post na przykład z poziomu fanpage'a, bo wówczas jest to cel aktywność i system będzie szukał osób, które będą komentowały, udostępniały, klikały tego posta. A czym innym jest wykorzystanie posta w celu konwersji, bo wówczas system ma za zadanie znaleźć odbiorców, którzy pod wpływem tak napisanego, skonstruowanego posta kupią coś w Twoim sklepie. Sami bardzo często stosujemy ten chwyt na przykład w branży fashion czy meblarskiej, więc gorąco Cię zachęcam do przetestowania tego również u siebie. A skoro przy wykorzystywaniu postów jesteśmy, to czas wspomnieć o trzecim celu reklamowym. Tym trzecim celem jest aktywność. Aktywność wydawałoby się, że może nie być właściwym celem reklamowym i będzie się cieszyła złą sławą. Wiele osób, które zacznie rozumieć te meandry działania ekosystemu reklamowego, o których mówiłem wcześniej, może dojść do wniosku, że skoro mi zależy na sprzedaży, to od tej pory będę wykorzystywał tylko cele, które bezpośrednio sprzedaż generują, czyli wspomniane wcześniej konwersje sprzedaż z katalogu. Hmm. A no nie jest to dobre rozwiązanie z wielu powodów. Przede wszystkim zastanówmy się, jak ludzie kupują i jak działa lejek marketingowy czy lejek sprzedażowy. Są osoby, które znajdują się na środku lub na dole tego lejka, czyli są gotowe kupić zaraz lub już teraz. Natomiast musimy zadbać o to, żeby cały czas mieć dopływ nowych odbiorców, pokazywać się nowym osobom albo tym, którzy nie będą jeszcze przekonani do na przykład naszej marki, pokazywać się na tyle często i z różnymi komunikatami, żeby być może przeciągnąć ich na tę naszą stronę. Stąd wykorzystywanie również innych celów reklamowych. I jednym z takich celów jest właśnie aktywność, za pomocą której możemy budować dotarcie i poszerzać swoją grupę docelową. Uwaga! Może się okazać, że takie kampanie będą dla Ciebie bardzo mocno sprzedawać. Jakiś czas temu konsultowałem bardzo znaną markę kosmetyczną. Widzicie ją w każdym Rossmannie na półce. Tyle mogę powiedzieć. I okazało się, że elementem, jednym z najważniejszych strategii promocyjnej tej konkretnej marki jest właśnie promowanie postów z celem aktywność. W menadżerze reklam, jeżeli odpowiednio poustawia się widok kolumn, możemy sobie ustawić takie metryki, jakie chcemy w danym momencie widzieć, to da się zobaczyć sprzedaż nie tylko z celów, które bezpośrednio temu służą, jak konwersję i sprzedaż z katalogu, ale również na przykład właśnie innych, pozornie niesprzedających. I w przypadku tej marki okazało się właśnie, że mniej więcej połowę sprzedaży generuje po prostu sponsorowanie postów. Nie dziwi mnie to, bo jeżeli produkt jest dobry, znany, to wystarczy go niekiedy odbiorcom pokazać. I sposób pokazania ich poprzez ciekawie napisanego posta z linkiem może zadziałać lepiej niż próba sprzedaży bezpośrednio formatem reklamowym, najczęściej do tego wykorzystywanym, czyli na przykład karuzelą. Natomiast jest to wątek zupełnie poboczny. Z mojej perspektywy załóżmy, że przede wszystkim będzie to dla Ciebie cel, który ma za zadanie budować społeczność wokół Twojej marki, poszerzać grupę docelową i docierać do nowych odbiorców, ale również budować bazę do remarketingu. Pamiętajmy, że każda osoba, która kliknie w cokolwiek na Twoim fanpage'u albo pod Twoimi reklamami, później może widzieć Twoje reklamy, jeżeli ustawisz sobie odpowiednią grupę docelową, tak zwaną grupę niestandardowych odbiorców, opartą o stronę na Facebooku czy konto na Instagramie. Warto więc pokazywać na przykład ciekawe kreacje, ciekawe posty szerszemu gronu odbiorców, bo jeżeli jakimkolwiek kliknięciem wyrażą chociażby śladowe zainteresowanie Twoją marką, Twoją ofertą, to dzięki temu zasilą grupę osób, którą później możemy już próbować bardziej aktywnie przekonać do zakupu. A skoro już przy takich motywacjach jesteśmy, to czas na czwarty i ostatni cel reklamowy, który chciałbym Ci polecić dla e-commerce'a, czyli ruch. Ruch jest celem, który najłatwiej zrozumieć, ponieważ oznacza przekierowanie na stronę internetową. I obserwuję bardzo dużą niechęć do tego celu reklamowego wśród innych osób zajmujących się kampaniami na Facebooku i trochę się z tym zgodzę, trochę nie. Faktycznie cel ruch jest celem, na który trzeba uważać, ponieważ jak on działa? Otóż zadaniem celu ruch jest zachęcić jak największą liczbę ludzi do wejścia na Twoją stronę.
Istnieje więc ryzyko, że jeżeli ustawisz nieodpowiednią grupę docelową, która po prostu lubi klikać w różne rzeczy, ale niekoniecznie spełnia warunki bycia Twoim segmentem czy Twoją personą zakupową, to sprowadzisz dużo ludzi, którzy nie będą zainteresowani Twoją ofertą. Natomiast to nie oznacza, że ten cel nie może być wykorzystywany do zakupów. Mi bardzo często, kiedy doradzam szczególnie na przykład startującym sklepom internetowym moich kursantów lub na jakichś szkoleniach, zdarza się rekomendować cel ruch, ponieważ na wczesnych etapach rozwoju ważniejsza jest skala od dokładności. I może się okazać, że kampanie typu sprzedaż z katalogu czy konwersja nie będą generowały u Ciebie żadnych zakupów, bo mówiąc kolokwialnie, nie będą w stanie się za bardzo rozbujać. A tymczasem, biorąc pod uwagę, jak wygląda przeciętny współczynnik konwersji na sklepach internetowych oscylujący w okolicach półtora procent i tak dalej, i tak dalej, to jeżeli sprowadzimy odpowiednio dużą liczbę ludzi na stronę z właściwej grupy docelowej, to powinno się to również przełożyć na sprzedaż. Zdarzało mi się nawet, ba, to powiem jako ciekawostkę dla tych osób, które są bardziej zaawansowane, ale tego odcinka również słuchają, ustawiać kampanię ręcznie na grupy, które porzucały koszyki z kilkoma konkretnymi produktami właśnie w ramach celu ruch i osiągać również kilkunastokrotne zwroty z takiej inwestycji. Więc, no cóż, są eksperymenty, które, którym czasami można się z rozkoszą oddać. Natomiast zakładając, że zgodnie z taką moją reklamową dewizą, po pierwsze nie szkodzić, szukasz rozwiązania bezpiecznego i o taką radę Ci chodzi, to potraktuj proszę cel ruch jako obok celu aktywność sposób na budowę góry lejka. Możesz pokazywać ludziom na przykład artykuły na swoim blogu firmowym. Możesz pokazywać im innego rodzaju treści, na przykład formularz zapisu na newsletter, pod warunkiem, że oferujesz im coś ciekawego w zamian, być może rabat, a być może jakiś materiał typu lead magnet, o których nieraz już nagrywałem w podcaście osobne materiały. Być może chcesz po prostu pokazać portfolio produktów i nie ma nic złego, żeby ustawić reklamę na przykład na konkretne kategorie produktowe właśnie z celem ruch, żeby zachęcić takich przeglądaczy, window shopperów, jak to mówią z zagranicą, do zapoznania się, co ty tam właściwie w tym swoim sklepie masz. Bo może później spojrzą na to przychylniejszym okiem, kiedy już zobaczą twoje kolejne kreacje. Podsumowując więc, są cztery najbardziej polecane przeze mnie cele reklamowe na e-commerce. Sprzedaż z katalogu i konwersja to te dwa, które zgodnie z wcześniejszymi radami tak naprawdę mogą sprzedawać od zaraz, a aktywność i ruch są tymi celami, które również mogą przełożyć się na sprzedaż, ale przede wszystkim będą służyły, jak ja to często na szkoleniach określam, poszerzaniu pola walki, czyli docierania do nowych użytkowników, budowania społeczności, budowania baz remarketingowych i po prostu docierania ze swoją ofertą, choć również mogą się przełożyć na sprzedaż i nie bójmy się tego typu eksperymentów.
Oczywiście to, że ja wspomniałem o tych czterech celach reklamowych w tym odcinku, nie oznacza, że nie dałoby się wykorzystać jeszcze szeregu innych. Nie wspomniałem na przykład o pozyskiwaniu kontaktów i wiadomościach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast myślę, że to materiał na zupełnie inny odcinek i właśnie taki, który byłby skupiony na różnego rodzaju eksperymentach. Daj znać, czy byłbyś bądź byłabyś zainteresowany, zainteresowana tego typu odcinkiem, który omawiałby również inne cele reklamowe i czego ewentualnie chcesz się wówczas dowiedzieć. Tymczasem na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję Ci za uwagę i wysłuchanie. Na sam koniec mam dla Ciebie jedno ogłoszenie. Być może już o tym wiesz, a być może jeszcze nie. Że za miesiąc z kawałkiem, a dokładnie dwudziestego drugiego kwietnia, ja i mój zespół organizujemy konferencję. Konferencję, która ma swoją nazwę wziętą od tego podcastu i nazywa się Konkretnie o marketingu i sprzedaży. Jest to wydarzenie, które, nie zawaham się użyć takiego określenia, jest inne niż wszystkie wydarzenia marketingowe do tej pory na rynku, ponieważ nie skupia się wyłącznie na merytoryce kampanii, w rozumieniu rzeczy takich, które omawiałem dzisiaj, na przykład jej konfiguracji i optymalizacji. O tym również będą wystąpienia, zarówno dla wielbicieli systemu Google Ads, jak i Facebook Ads. Natomiast skupia się również na innych aspektach budowania działu marketingu i sprzedaży również, oprocesowania go, rekrutowania specjalistów, czy za pomocą wystąpienia skromnego prowadzącego budowy planu i strategii marketingowej dla Twojej firmy. Bilety w cenie, myślę, że dość okazyjnej, do nabycia na stronie w w w kropka konkretnie o marketingu i sprzedaży kropka p l, do której link znajdziesz w opisie oczywiście podcastu. Jeszcze trochę ich zostało, więc mam nadzieję, że dwudziestego drugiego kwietnia zobaczymy się w Warszawie. A na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Standardowo zachęcam do subskrybowania i udostępniania tego podcastu światu, jeżeli tylko uważasz, że świat powinien go poznać i jest wystarczająco wartościowy. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu i cześć!